Jeśli lubisz historie, po których strach zapuka do twoich drzwi, upewnij się, że subskrybujesz kanał Nocne Strachy. Kliknij dzwoneczek, zanim coś kliknie go za ciebie. Stoję przed lustrem, robię się ładna. Szminka, eyeliner, podkład. Nie jestem przyzwyczajona do makijażu, przynajmniej nie tego typu. To wygląda jak farba, jak kolory rozbryzgane na porcelanowej lalce. Ignoruję puste miejsce w łóżku. Ignoruję ciężar nieobecności i maluję dalej twarz. Mama mówi, żebym zdjęła obrączkę. Zdejmuję ją i rzucam na biurko. Annie? Mama stoi w drzwiach Hanka. W rękach trzyma moją suknię, biały potwór, który na mnie zwisa mątu. Zakładam ją bez protestów. Matka zapina guziki, jej lodowate palce tańczą na moim kręgosłupie. Płaczę. Ubrana jest na czarno, jakby mnie opłakiwała. I tak właśnie jest. Wyglądasz pięknie, Annabel. Wiem. Próbuję się uśmiechnąć, gdy zakłada mi kajdanki. Srebro jest zimne i okrutne. To przypomina, że moja obrączka nie znaczy nic. To tylko środki ostrożności, szepczę. Mama bierze mnie pod rękę i uśmiecha się szeroko, gdy wychodzimy. Wita innych. Jestem zmuszona uśmiechać się do młodych mężczyzn i kobiet z rodzicami. Dziewczyna za mną ma worek na głowie. Jej ojciec nie patrzy na nią, gdy wpycha ją do samochodu. Mama towarzyszy mi do szkoły, teraz przekształconej w ośrodek kojarzenia partii. Ściska moją dłoń i mówi uśmiech. Uśmiecham się, aż boli szczęka. Strażnik ciągnie mnie do stolika. Przede mną siada mężczyzna w garniturze. Nie patrzy na mnie. Ace. Mówię mu, że miałam narzeczoną. Ace odwraca głowę. Patrzy na strażników, potem na mnie. Byłem żonaty, szepczę. Mieliśmy mieć dziecko. Byliśmy szczęśliwi. Dziewczyna za mną jest wyrywana z krzesła. Potem chłopak. Jego partnerkę ciągną do innego stolika. Nie zdaję sobie sprawy, że drżę, aż Ace pochyla się, całuje mnie. To trwa chwilę. Nic nie znaczy. Ale to wystarczy. Kłam ze mną, szepczę, gdy słychać ciężkie kroki Pini. Mamy parę, krzyczy strażnik Puntiał. Słyszę, jak mama wybucha płaczem. Zdejmują z nas różowe trójkąty. Mamy idealną parę.